Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt występować w imieniu Klubu Parlamentarnego Solidarna Polska, ale tak na wstępie, słuchając fobii co po niektórych kolegów z lewej strony sali, mam wrażenie, że potrzebna im jest pomoc medyczna, najlepiej pomoc psychiatry. Nawet widzę, że jeden z nich wyszedł. Ale przechodząc do meritum. Wracając do meritum. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wykreślenie artykułu 196 Kodeksu Karnego pozwoli niemalże bezkarnie obrażać uczucia religijne. Mam wrażenie, że wnioskodawcy, jako przedstawiciele władzy ustawodawczej, skoro nie są już nawet w stanie zapewnić zwykłym obywatelom chleba, to chcą zapewnić igrzyska. I w związku z tym zgłaszają takie projekty, jak to wykreślenie artykułu 226, a teraz 196 Kodeksu Karnego. Bo co pozwoli ten przepis? Ten przepis pozwoli zaistnieć jakimś miernym politykom, którzy tylko w ten sposób mogą przebić się do opinii publicznej, pozwoli zaistnieć zapomnianym artystom, którzy swoją sztuką nikogo nie zainteresowali, czy co gorsza, Wysoki Sejmie, z różnego rodzaju skrajnym grupom, na przykład lewackim, dla których pewien system wartości, który obowiązuje w kraju cywilizowanym, nie ma żadnego znaczenia. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wnioskodawcy zapominają o tym, że artykuł 196, aby można było kogoś pociągnąć do odpowiedzialności karnej, wymaga zamiaru. Wymaga zamiaru bezpośredniego bądź ewentualnego, więc nie ma tak, że ktoś silnie wzburzony emocjonalnie coś zrobi i za to poniesie odpowiedzialność karną. Wnioskodawcy zapominają, powołując się na wolność działalności artystycznej, zapominają powiedzieć, że istnieje swoisty kontratyp działalności artystycznej. I artysta ma bardzo szeroką swobodę wypowiedzi, nie ponosi za to odpowiedzialności karnej. Ale nie może. Nieznalska została uniewinniona ostatecznie, panie. Ale została uniewinniona. Czytając uzasadnienie tego projektu, ja znalazłem takie zdanie. Artykuł 196 Kodeksu Karnego w przeważającej mierze chroni wyłącznie uczucia religijne katolików. Już abstrahując od logiki tego zdania, warto nad tym też popracować. To ja mam pytanie, co wam tak bardzo przeszkadzają katolicy w Polsce? Co was tak boli, że ich uczucia religijne nie mogą być chronione? Czy nie zauważacie, że 90% społeczeństwa to są właśnie katolicy i dlatego w liczbach bezwzględnych, zawsze będzie tak, że ten przepis w większości będzie bronił katolików, ale zapominacie również o tym, że broni tak samo wyznawców religii mojżeszowej czy muzułmanów. Na równej płaszczyźnie stawia krzyż katolicki, jak znak półksiężyca czy gwiazdę Dawida. A wy, proponując wykreślenie tego przepisu, de facto dyskryminujecie te słabsze grupy wyznaniowe, dlatego że one nie są tak silnie zorganizowane, ażeby dochodzić swoich praw na podstawie innych przepisów. I tylko instytucje państwa mogą chronić wolność ich wyznania. Zastanówcie się, do czego prowadzi wykreślenie tego przepisu.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tutaj wnioskodawcy bardzo szeroko powołują się na wolność. Wolność słowa, wolność wyznania, wolność działalności artystycznej. Ale zapominają, że każda wolność ma swoje granice. Nie ma tak, że wolność jest od wszystkiego, a tą podstawową granicą jest wolność i godność drugiej jednostki. O tym zdają się zapominać wnioskodawcy. Artykuł 53 Konstytucji gwarantuje wolność religijną i wiąże ją bardzo, bardzo ściśle z uczuciami religijnymi. Te uczucia religijne są wartością konstytucyjną i skoro już chcecie zmiany tego przepisu, to w pierwszej kolejności powinniście zastanowić się nad zmianą konstytucji, a nie kodeksu karnego. Ja mam wrażenie, panie marszałku, Wysoka Izbo, że ten projekt został złożony w jednym celu. Ten projekt został złożony po to, ażeby wywołać wojnę religijną w Polsce, bo to jest korzystne dla jednej z partii, uzyska parę procent poparcia, znowu więcej. Skłóci Polaków na tych, dla których uczucia religijne mają wartość i tych, którym sprawia satysfakcję obrażanie i lżenie innych. Ale nie może być zgody w polskim parlamencie dla tego rodzaju projektów, gdyż Polska leży w pewnym kręgu cywilizacyjnym, w pewnym kręgu kulturowym, w którym szacunek i zrozumienie dla innych, także dla katolików, jest fundamentem funkcjonowania państwa. Dlatego, panie marszałku, Wysoka Izbo, Klub Parlamentarny Solidarna Polska będzie głosował za odrzuceniem niniejszego projektu w pierwszym czytaniu. Dziękuję bardzo.